Audi wyposażyło swoją nową S trzy w nowy przycisk.
Audi has fitted a cool new button to its latest S three. So when I press Drive Select Mode button here, you can see when I toggle into dynamic, the new option appear, Dynamic Plus, I press that, it automatically crosses to boost control sports mode.
Kiedy nacisnę przycisk wyboru trybu jazdy, możesz zobaczyć, że po przełączeniu w tryb dynamiczny pojawi się opcja Dynamic Plus. Jeżeli ją wybiorę, stabilizacja przełączy się w tryb sportowy. Ale nie to jest najlepsza. Nowa S trzy ma dyferencjał, który rozdziela moment obrotowy na tylną oś.
New S three fitted with a torque split differential on the rear axle. And when you're in Dynamic Plus, much power rear axle and the outer rear wheel help drive the car through the corner.
Kiedy masz Dynamic Plus, samochód wysyła tyle mocy, ile może na tylną oś i na zewnętrzne tylne koło, aby pomóc w prowadzeniu samochodu na zakręcie.
Now this is really exciting, but is the rest of this new S three just as exciting?
To ekscytujące, ale czy reszta S trzy jest ekscytująca?
Well, I'm gonna reveal all in this video.
Dowiemy się w tym filmie.
I'm Mat Watson, you're watching CarWow.
Ja jestem Mat Watson, a to jest carwow.
Let's start this video with the most important thing about the new Audi S three, and that is of course the engine.
Zacznijmy od najważniejszej rzeczy w nowej S trzy. Oczywiście od silnika.
As before, it's a two litre four-cylinder turbo, but now it has three hundred and thirty-three horsepower, which is an increase of twenty-three horsepower over the old car.
Tak jak poprzednio, to dwulitrowa, czterocylindrowa jednostka turbo. Teraz ma trzysta trzydzieści trzy konie. To więcej o dwadzieścia trzy w porównaniu do poprzednika.
You also have four hundred and twenty newton meters of torque, which is an increase of twenty newton meters.
Masz czterysta dwadzieścia niutonometrów, to o dwadzieścia więcej.
You still have Quattro all-wheel drive, and you still have a seven-speed gearbox.
Nadal masz napęd na cztery koła Quattro i siedmiobiegową dwusprzęgłową automatyczną skrzynię.
So what is the result on performance?
Jaki jest wynik w zakresie osiągów?
Well, let's find out by launching this car.
Dowiemy się. Audi twierdzi, że S trzy powinno zrobić sześćdziesiąt mil, czyli niecałą setkę w cztery przecinek siedem.
Audi says the new S three should do nought to sixty in four point seven seconds. But I'm gonna time it for myself with my specialist timing gear up here.
Ale zmierzę to sam.
And I'm also gonna time it over the stunning quarter mile.
Sprawdzimy też czas na ćwierć mili, więc zróbmy to.
So let's do this. Go into Drive Select, Dynamic, Dynamic Plus, turn off the parking brake, in sport mode for the gearbox, left on the brake, floor the throttle, launch control activated, release, brake.
Dynamic Plus. Wyłączam automatyczny hamulec postojowy, tryb sportowy dla skrzyni, lewa stopa na hamulcu.
Yeah, warning noises. nought to sixty, four point four eight.
cztery czterdzieści osiem.
Woohoo! What's the quarter mile?
Ile na ćwierć mili?
twelve point nine three.
dwanaście dziewięćdziesiąt trzy.
Now you might be wondering, wait a minute, Matt, you've got a saloon.
Teraz możesz się zastanawiać, ej, ale to jest sedan.
Is a saloon quicker or slower than the hatchback?
Sedan jest szybszy czy wolniejszy od hatchbacka? Oba ważą tyle samo, ale czy zapewniają te same osiągi?
Well, they both weigh the same, but do they deliver the same performance?
Przekonajmy się.
Let's find out. According to Audi, the new S three will do nought to sixty in four point seven seconds.
Zgodnie z Audi tu ponownie to robi cztery siedem sekundy, ale przekonajmy się.
Let's find out. Specialist timing gear. Launch it. What we got?
cztery sześćdziesiąt pięć.
four point six five. What's the quarter mile?
Na ćwierć mili
thirteen point one four.
trzynaście czternaście.
I think it could go quicker.
Myślę, że mogło być szybciej.
Now I had it in Dynamic Plus mode, which is designed for race.
Miałem go w trybie Dynamic Plus. On jest przeznaczony na tor wyścigowy.
I'm actually gonna go into normal dynamic.
Przejdę do normalnego trybu Dynamic i zobaczymy, czy pójdzie lepiej.
Goes better. Was it quicker?
Czy było lepiej? Minimalnie.
Ever so slightly. Keep going, this is the quarter mile.
Ćwierć mili w trzynaście sekund.
thirteen Hmm.
Niewielka różnica sugeruje, żebyś wybrał sedana.
But should you go for this all-new model or just get the used version of the pre-facelift car?
Ale czy powinieneś wybrać ten nowy model, czy po prostu kupić używaną wersję po faceliftingu?
How does that
Jak mają się jego osiągi do nowszych modeli? W końcu ma o dwadzieścia trzy konie mniej.
it is power? Let's find out.
Przekonajmy się.
Come on, car. There's a sixty.
cztery i cztery.
<laughs> Quicker, four point four seconds. Are we gonna do a quarter mile?
Ćwierć mili.
Right, I'm running out of road.
Kończy mi się droga.
Oh, I was hoping to do the quarter mile then.
Byłem trochę zbyt ostrożny.
I think, oh, I think I was just a little bit shy.
Jest trzynaście piętnaście, ale wydaje mi się, że zacząłem hamować wcześniej.
Saying thirteen point one five seconds, but I reckon I was braking beforehand.
Poprzednia generacja była szybsza do sześćdziesięciu mil na godzinę od wersji sedan i hatchback nowego modelu.
Right, so the new was quicker. The previous generation car was quicker than both the saloon and hatchback version of the new model to sixty miles an hour.
Ale obie nowe wersje były w rzeczywistości szybsze na ćwierć mili. Ale tak naprawdę nie ma zbyt dużej różnicy, co?
However, both the new versions were actually quicker than the old version over the standing quarter mile.
Istnieje jednak spora różnica w cenach.
But really, there's not all that much However, there is a big difference in their prices.
Ten nowy samochód zaczyna się od nieco poniżej dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych, a raczej czterdziestu siedmiu i pół tysiąca funtów.
You see, this new car starts from just under forty-seven and a half thousand pounds, though thankfully you can save an average of three thousand one hundred and seventy off an Audi S three through carwow if you buy it new. But if you look down here, you can buy a used Audi S three through carwow from just over twenty-eight thousand pounds.
Ale jeżeli spojrzysz tu, możesz kupić używane S trzy za nieco ponad dwadzieścia osiem tysięcy funtów, to jest niecałe sto pięćdziesiąt tysięcy.
Decisions, decisions. So Audi has made some tweaks to the exterior design of the S three, and I'll talk you through those and in terms of the standard A three.
Audi wprowadziło kilka zmian w wyglądzie S trzy, a ja omówię ci je i zmiany w stosunku do standardowej A trzy. Tak więc S trzy dostaje spoiler na krawędzi bagażnika, masz też plakietkę S trzy.
So the S three gets a spoiler. You get the S three badging. It gets a more aggressive, sportier rear bumper with the obligatory quad tailpipe.
Jest bardziej sportowy tylny zderzak z obowiązkowymi czterema rurami. W porównaniu do poprzedniej generacji S trzy konstrukcja tego dyfuzora jest nieco odmienna, a ten obszar jest inny.
Now, compared to the previous generation of S three, the design of this diffuser is ever so slightly different and this area is different. And I'm gonna show you a little clip of the previous generation car now.
Pokażę wam mały klip z samochodu poprzedniej generacji.
And there's something on the old car I preferred to this car, and that's this.
Jest coś w starym samochodzie, co wolałem od tego.
Look, I don't like the new Audi badge here at the back, but it gets worse Come to that in a moment.
I to jest to. Nie podoba mi się to. A z przodu jest jeszcze gorzej, ale o tym zaraz.
Also, the latest car gets slightly different graphics in the tail lights.
Tylne światła też wyglądają nieco inaczej.
Moving down the side, the S three gets larger alloy wheels.
Z boku S trzy ma większe felgi, minimalnie to dziewiętnastki.
They start from nineteen inches and now they have little Audi Sport logo.
Mają też logo Audi Sport.
You have the side skirts on the S three compared to the standard car and black door mirrors.
Masz to tutaj i czarne lusterka. Przechodząc do przodu, S trzy ma bardziej agresywny przedni zderzak.
Moving to the front, the S three gets a more aggressive front bumper with this blacked out grille.
Mamy tu ten zaczerniony grill. Wygląda wściekle.
Looks pretty angry.
Kolejną zmianą w porównaniu do starej S trzy jest projekt logo.
Now, change compared to the old S three, once again, is the badge design here.
W rzeczywistości przesunęli go nieco na górę, więc widać te elementy.
They've actually moved it up slightly, so you can see these elements here. These go into this part of the body.
One wchodzą w część nadwozia.
But I really don't like the look of this new grille.
Ale nie podoba mi się wygląd tego grilla.
It's awful design. It looks like it's stuck on.
Jest okropny, jakby został przyklejony.
It's horrendous. What have they done?
Okropne. Co oni zrobili?
I quite like the oil-covered intakes here, but I'm not liking the fact they've also removed the S three badge from the front as well.
Podobają mi się te wloty, ale nie podoba mi się fakt, że usunęli również znaczek S trzy z przodu. O co z tym wszystkim chodzi?
Let me know what you think of this in particular.
Dajcie znać, co wy myślicie.
Do you like that or not?
Podoba wam się czy nie?
Do you think they should just go back to the old design?
Czy jednak powinni wrócić do starego projektu?
Let me know in the comments.
Dajcie znać.
I'm not happy. Here on the inside, the S three benefits from a sport S steering wheel.
Wewnątrz S trzy ma sportową kierownicę S. Możesz również dostać ją z płaskim spodem, jeżeli chcesz.
Now you can also get it with a flat bottom if you want.
Ponadto S trzy ma alkantarę na desce rozdzielczej.
Also, this new S three gets Alcantara here on the dash. The old one didn't.
Stare S trzy nie miało.
I like the Alcantara. It I
A ja lubię alkantarę. Mam gdzie wytrzeć tłuste ręce po nałożeniu kremu.
sun cream. Sorry, Audi.
Przykro mi, Audi.
Obviously, being the S model, you get the S Sport seats, very nice.
Oczywiście jako model S otrzymujesz sportowe fotele S.
Love the quilting.
Bardzo ładne.
Got fine Nappa leather on them as well.
Podobają mi się, mają też delikatną skórę i to też dostajesz.
And you get this as well, the S kick plates, plus little red surround starter button.
S na progach. I mała czerwona obwódka.
One thing that has changed in this latest version of the S three and indeed the A three is the Gear selector there.
Jedną rzeczą, która się nie zmieniła w najnowszej S trzy, a nawet A trzy, jest to.
It's like a lozenge, which in the past it used to be like a lever.
Dziwne to takie jest. To była kiedyś dźwignia.
I prefer Here in the back there are very few changes to normal Audi A three, which is a good thing.
Wolałem dźwignię. Z tyłu jest bardzo niewiele zmian w stosunku do normalnej A trójki. To dobrze.
So knee room is decent, headroom is decent.
Przestrzeń na kolana jest ok, przestrzeń nad głową jest ok.
You've got good practicality.
Całkiem praktycznie.
Look at the size of these door bins.
Spójrz na rozmiar tych pojemników w drzwiach.
Look at that, lovely. They're huge in the front as well.
Z przodu też są ogromne.
The only real upgrade Nappa leather seats with the quilting, which is very nice, very nice indeed.
Jedynym prawdziwym ulepszeniem jest to, że otrzymujesz skórzane fotele z pikowaniem. Są ładne. Naprawdę. I to prowadzi do pięciu fajnych rzeczy o S trzy.
And that brings us to five things about this new Audi S three. The S three gets upgraded sport brakes, so you get bigger brake discs.
S trzy ma ulepszone hamulce sportowe, więc otrzymujesz większe tarcze. Mają trzysta pięćdziesiąt siedem milimetrów, to o siedemnaście więcej niż w standardowej A trzy.
They're three hundred fifty-seven millimeters, which is seventeen millimeters bigger than the standard A three, and you get two piston calipers.
Dostajesz też dwutłoczkowe zaciski.
Let's see how they perform.
Zobaczmy, jak się sprawują.
Okay, I'm gonna do a brake test from sixty miles an hour.
Ok, test hamowania od sześćdziesięciu mil, niecałej setki.
So when I reach the brake point, emergency stop, see what we do.
Więc kiedy osiągnę punkt hamowania, pełne zatrzymanie awaryjne. Zobaczymy, co się stanie.
Here we go, here we go, here we go. Needs to do it in at least, yeah, thirty-five meters, I was gonna say, and look, there we go, we got thirty-three meters.
Potrzebujesz to zrobić w co najmniej... Tak, trzydzieści pięć metrów. Chciałem powiedzieć i zobacz, mamy trzydzieści trzy.
There's some good braking right there.
Niezłe hamowanie. A w ogóle chciałbym, żeby samochody tego nie robiły i nie włączały świateł awaryjnych, gdy hamujesz, ale rozumiem to dla bezpieczeństwa.
Happy with that. I do wish cars would
Po prostu denerwujące, kiedy nagrywasz.
I get it, it's just when you're filming.
Nie wiem, czemu szepczę, ale to robię.
The S three gets something called progressive steering.
S trzy ma coś, co nazywa się progresywnym układem kierowniczym.
And what it means is that the steering can go from lock to the other lock in just two turns.
Oznacza to, że sterowanie może przejść od blokady do drugiej blokady w dwóch obrotach.
Watch this. One, two. Yet despite that, which obviously improves the agility of the car, when you just turn the wheel a bit, it's not overly flighty.
I oczywiście to poprawia zwinność samochodu, ale kiedy robisz tak, to nie jest zbyt lotne.
So it's revving.
O, zwiększa obroty z jakiegoś powodu.
Why is it revving? What are you doing?
Czemu to robisz?
You all right?
Wszystko ok?
Are you okay? Go away. There's no, it's revving. What's going on?
O co mu chodzi? Wrzuć bieg.
No, still not happy. What's going on?
Nadal mu nie pasuje.
The aircon isn't on?
Klima jest włączona? Co się dzieje? Dobra, nie wiem.
I don't know. We're having a meltdown.
Spróbujmy jeszcze raz.
Let's just, let's just try this again. Let's have a look. That's better.
Lepiej. Jak już mówiłem, oznacza to, że sterowanie jest responsywne, ale niezbyt gwałtowne.
So, as I was saying, it means that the steering is responsive, but not overly flighty. So the car is responsive, but I'm as bad as the car itself.
Więc auto... Co ja w ogóle chciałem powiedzieć?
I think there's something in the air.
S trzy ma również ulepszone zawieszenie w stosunku do standardowej A trójki, więc samochód jest obniżony o piętnaście milimetrów.
The S three also gets upgraded suspension over the standard A three, so the car is lowered by fifteen millimeters.
Poza tym Audi zestroiło amortyzatory, aby nadać samochodowi bardziej sportowy charakter.
Plus, Audi has retuned the springs and the dampers to give the car a more sporty More negative camber angles on the front wheels and stiffer bushings in the front wishbones help make the car more responsive compared to the standard A three.
Bardziej ujemny kąt pochylenia przednich kół i sztywniejsze tuleje w przednich wahaczach sprawiają, że samochód jest bardziej responsywny w porównaniu do standardowej A trójki. W przeciwieństwie do modeli S z przeszłości, gdy przełączasz automatyczną skrzynię biegów tego samochodu w tryb ręczny, nie zmieni się ona nawet gdy uderzysz w limiter.
Unlike an S model from the past, when you put this car automatically on into manual mode, it won't change even when you hit the regulator.
Zobacz, musisz to zrobić sam.
See? You have to do it yourself.
Audi się zmieniło.
<laughs> Oh yes! Audi is just like, it's changed. The S three gets loads of standard kit, such as adaptive cruise control with lane keeping assist, Sonos stereo, display.
S trzy ma mnóstwo standardowego wyposażenia, takiego jak adaptacyjny tempomat z asystentem utrzymania pasa ruchu, stereo Sonos, wyświetlacz przezierny i podoba mi się fakt, że możesz zmienić sygnaturę świetlną przednich świateł na cztery różne opcje.
And I like the fact that you can change the light signature of the front lights between four different choices. Look, there's design one. Let's Try design two, there's three, and there's four.
Myślę, że czwórka jest najlepsza.
I think we're gonna stick with four. However, it's not all good.
Ale nie wszystko jest takie dobre. Oto pięć irytujących rzeczy w nowej S trzy.
Here's five annoying things about the new Audi S three. The standard A three saloon has a boot capacity of four hundred and twenty-five litres, which is impressive.
Standardowy bagażnik A trzy ma czterysta dwadzieścia pięć litrów. Imponujące. Ale S trzy ma tylny dyferencjał i sportowy układ wydechowy.
However, the S three is fitted with that rear differential and sports exhaust, and that does reduce the boot space.
To zmniejsza przestrzeń bagażnika. O ile?
By how much? Well, we're gonna find out now from our boot expert.
Dowiemy się od naszego eksperta od bagażników.
So, what have you found out?
Myślę, że jest ok, ale myślę, że jest dokładnie o sto litrów mniej niż w standardowej A trzy sedan.
Well, I think it's all right, really, but I reckon it's precisely a hundred litres less than the standard A three saloon.
Oh dear. The wide back sports seats block the view forward to the rear passengers worse than a normal seat would, and that could be problematic if
Sportowe fotele blokują widok do przodu pasażerom z tyłu. Gorzej niż zwykłe. A to może być problematyczne, jeżeli cierpisz na chorobę lokomocyjną.
part of this. While the S three does come with a sports exhaust as standard, it's not the sweetest sound.
Chociaż S trzy jest standardowo wyposażona w sportowy układ wydechowy, nie jest to najbardziej soczysty dźwięk.
Go on, give it some revs. It's okay, but as with every modern Audi, there's a really frustrating soft limiter.
Jest ok, ale jak w każdym nowoczesnym Audi jest tutaj soft limiter.
Darn it. Those huge Sonos rear speakers reflect really badly in the back window, which means that when you're looking through the rear view mirror, sometimes it's hard to see what's actually ahead of you.
Ogromne tylne głośniki Sonosa odbijają się naprawdę źle w tylnej szybie, co znaczy, że kiedy patrzysz przez lusterko wsteczne, czasami trudno jest zobaczyć, co jest za tobą.
You can only get adaptive dampers on the very top specification of the Audi S three.
Adaptacyjne amortyzatory możesz otrzymać tylko w najwyższej specyfikacji S trzy. Nie są one nawet dostępne jako opcja.
They're not even available as an option on the lower models.
To irytujące.
It's annoying, why can't you get them optionally?
Czemu nie mogą być opcją? Bo zdecydowanie bym je wziął, ale nie, mogę zmienić układ napędowy, sterowanie, dźwięk silnika, ale nie adaptacyjne amortyzatory.
I would definitely pick them, but no, look, change the drive system, steering, and engine sound, but not the adaptive dampers because this isn't a top spec Vorsprung.
Bo to nie jest topowa opcja.
Anyway, how does that affect this car drives?
Jak to wpłynie na prowadzenie?
Let's see what these changes do to this car.
Zobaczmy, co te zmiany robią z tym samochodem.
So, first thing I noticed is that it feels slightly firmer than the previous generation S three.
Pierwszą rzeczą, którą zauważyłem, jest to, że jest nieco twardszy niż poprzednia S trzy. Szkoda, że nie możesz dostać adaptacyjnych amortyzatorów we wszystkich wersjach jako opcji, bo to może zniechęcić kilka osób.
Shame you can't get adaptive dampers on all versions as an option because, yeah, that might put a few people off, but I don't find it uncomfortably rude.
Ale nie jest niewygodnie, po prostu twardo.
It's just firm. The trade-off though is you feel sharper.
Kompromis polega jednak na tym, że czujesz się dynamiczniej, gdy skręcasz.
Immediately when you turn this car into the corner, it just seems more responsive.
Wydaje się bardziej responsywny, lepiej odpowiada.
And then there's another element to it which I love, that it just seems keener to rotate, and then when you accelerate exiting the aspect, you feel the drive coming from the outer rear wheel.
Jest jeszcze jeden element, który uwielbiam. Wydaje się, że samochód chętniej skręca. A kiedy przyspieszasz wychodząc z zakrętu, możesz poczuć napęd pochodzący z zewnętrznego tylnego koła.
That clever rear differential really does do the job and just makes this car so much more fun.
Ten sprytny tylny dyferencjał naprawdę robi robotę i sprawia, że ten samochód daje o wiele więcej frajdy.
Right, here comes the bend now, look.
O, kilka zakrętów.
You can just pitch it in, whee, and then floor it.
Możesz go po prostu pochylić. Następnie wciskamy gaz i od razu czujesz, że samochód jest po prostu bardziej zabawny, bardziej zwinny niż jakikolwiek inny model S.
<laughs> And you can just feel the car just more playful, more agile than any other S model I've ever driven. I really like what they've done with this.
Naprawdę mi się podoba.
I think, like, what having the R S three?
Zaczynam się zastanawiać, jaki byłby sens posiadania R S trzy. Czy jest jakikolwiek?
Is there any? Even the engine sounds a bit fruity, like a five cylinder, even though it's a four cylinder.
Nawet silnik brzmi nieźle. Jak pięć cylindrów, a ma cztery.
This is an improvement in terms of pleasure.
To poprawa pod względem tego, ile daje frajdy. W przeszłości dziennikarze zawsze krytykowali Audi za tworzenie samochodów, które są, no wiesz, szybkie na prostej, ale ostatecznie są trochę nudne.
In the past, journalists always criticise Audi for making cars that are like, you know, fast in a straight line, it's like, eh, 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 but ultimately a bit dull. They have changed, and they've changed for the better.
Zmienili się na lepsze.
This car's proof.
Ten samochód jest dowodem.
Also, this engine more on it.
Ten silnik też wydaje się lepszy, po prostu.
It really flips.
Naprawdę się rozpędza.
The brakes are good as well.
Hamulce też są dobre. To jest to.
Oh, that's the bit right there. When you just pull into a bend, accelerate out of it, that drive comes from the rear, the outer rear wheel, it really does just feel nice.
Kiedy po prostu wrzucisz go w zakręt, przyspieszasz. Napęd pochodzi z tyłu, z zewnętrznego tylnego koła i naprawdę to jest przyjemne uczucie.
I would be up for having one of these.
Chętnie bym sobie takiego kupił.
I know it's not a proper four-wheel drive system, it's Haldex, so it can only ever send fifty percent of the power to the rear, but that ability to switch it over the rear axle makes all the difference.
To nie jest właściwy system napędu na cztery koła, to Haldex, więc może wysyłać tylko pięćdziesiąt procent mocy na tył, ale możliwość przełączenia go na tylną oś robi różnicę.
And whatever they're doing with this new Dynamic Plus mode, it seems to work.
I cokolwiek robią z tym nowym trybem Dynamic Plus, wydaje się, że działa.
Do you know what? I definitely think this car is more fun to drive than the Mercedes C L A thirty-five and the B M W M two three five i Gran Coupe.
Zdecydowanie uważam, że ten samochód jest przyjemniejszy w prowadzeniu niż C L A trzydzieści pięć i M dwieście trzydzieści pięć i Gran Coupe.
None of this.
Wolałbym to serio.
I would. Now, one last thing to say on this car is one of the great things about it being it's a four-cylinder over the two point five five cylinders you get in the R S three is the economy.
Ostatnią rzeczą do powiedzenia na temat tego samochodu jest to, że jedną z największych zalet tego czterocylindrowca w porównaniu do dwóch i pół litra pięciu cylindrów, które możesz dostać w R S trzy, jest ekonomia.
The long-term economy on this is because
Teraz pokazuje mi jakieś siedemnaście litrów, ale to dlatego, że ścigałem się nim w Drag Race.
crashed it.
Ale przeprowadziłem też mały test, w którym przejechałem kilka kilometrów, przełączyłem go w tryb wydajności i jechałem z siedemdziesiąt na godzinę.
However, I also did a little test ride, drove it for a few miles, put it in efficiency mode and cruised, and with an average speed of around about forty-seven miles per hour, it was just over forty M P G.
I wtedy palił coś koło siódemki. To jest genialne.
Such a great car.
Świetny, wszechstronny samochód, naprawdę mi się podoba. Więc jaki jest mój werdykt na temat nowej S trójki?
So then, what's my final verdict on the new Audi S three? Should you avoid it?
Powinieneś jej unikać, rozważyć, a może dodać do listy, a może po prostu ją kupić.
Should you consider it? Should you shortlist it? Or should you just go right ahead and buy it? So I was gonna say, do you know what, you should go right ahead and buy this, because thanks to that new torque splitter rear differential, this new S three is noticeably more fun to drive than its predecessor, and I prefer it overall compared to its Mercedes and B M W equivalents.
Powinieneś kupić to auto, bo dzięki nowemu dyferencjałowi z dzielnikiem momentu obrotowego nowa S trójka jest zauważalnie przyjemniejsza w prowadzeniu niż poprzednik. I ogólnie wolę go w porównaniu do jego odpowiedników Merca i B M W.
However, I then went on CarWow and noticed that through CarWow, for similar money to this brand new S three, I could get a B M W M three forty i with its larger body and its six-cylinder engine.
Ale potem wszedłem na carwow i zauważyłem, że przez carwow za podobne pieniądze jak ten zupełnie nowy S trzy mógłbym dostać M trzysta czterdzieści i z większym nadwoziem i sześciocylindrowym silnikiem.
You see, the price of that B M W is normally sixty thousand pounds, but through CarWow you can get one for fifty-one thousand pounds, so it's pretty much the same money as this, and I would definitely have the B M W, and that's what I'm gonna say, you should actually shortlist this new Audi S three.
Cena B M W to sześćdziesiąt tysięcy funtów, trzysta tysięcy złotych. U nas mniej, więc to te same pieniądze jak ten. Wybrałbym wtedy B M W. I to zamierzam powiedzieć. Powinieneś dodać to nowe Audi S trzy do listy. Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał.
Anyway, I hope you enjoyed the video. If you did, give it a like.
Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, daj mi koniecznie znać, co myślisz o tej strzale.
If you want to watch some other videos, then click on the windows. And if you want to make sure you're paying a fair price for this car you're buying, you can see you could actually get a better model than you thought, because you can get a discount on your car through CarWow.
Jeżeli chcesz zobaczyć więcej filmów, już teraz kliknij na któreś z tych, em, okienek albo to kółeczko, tam przeniesiesz się na nasz kanał, a na nim na wszystkie filmy w języku polskim.
Then click on the CarWow logo. Make sure you're not missing out.
Dzięki.
Thanks for watching.